trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tyle mają pędzić polskie pociągi według planów rządu Donalda Tuska. Najszybsze w Europie, jedne z najszybszych na świecie. Ale jest jeden haczyk. Likwidowane są plany na kolejne przystanki. Rząd zweryfikował program Kolej Plus i z planów wypadły między innymi Jastrzębie Zdrój, czyli największe polskie miasto bez kolei, a także Turek i Bogatynia. Oficjalnie chodzi o racjonalizowanie kosztów, a nieoficjalnie są to miasta rządzone przez Prawo i Sprawiedliwość. Projekty nowych przystanków trafiły do kosza i to na bardzo późnym etapie, bo po wydaniu milionów na dokumentację i projekty. Rząd tłumaczy, nie na wszystko będą pieniądze. Kolej nie może dojeżdżać wszędzie. Tyle, że cięcia kosztów mają swoje koszty. Wykluczenie, wyludnianie, brak nowych inwestycji. Z jednej strony mamy obietnicę pociągów, które wyprzedzą samochody i samoloty, a z drugiej strony setki tysięcy ludzi w regionach górniczych zostawionych na peronie, bo ich linie nagle przestały się opłacać. Polska kolej w pigułce, czyli obietnica świetlanej przyszłości za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, ale dzisiaj mówimy, że robimy. Czy naprawdę staniemy się kolejową potęgą Europy, czy raczej mistrzem w kasowaniu torów? Tekst Artura Trosta o tym, jak szybka powinna być kolej, i Karola Tramera o oraniu polskiej kolei przeczytacie na Krytyce Politycznej.